Dzień dobry, Dorota Nyk. Jesteśmy w studio MyGlogów, a moim gościem jest Beata Strzeszyńska. Beatę Strzeszyńską przedstawię jako przedsiębiorczynię głogowską, właścicielkę i założycielkę Art Collect, wypożyczalni strojów karnawałowych i kostiumów artystycznych, które sama projektuje, wymyśla i nosi, prezentuje się w nich. Ale przede wszystkim chciałam tutaj z panią Beatą dzisiaj porozmawiać, aż mi się zimno robi na samą myśl o tym, o co mam pytać, o tym, że jest wielbicielką arktycznych przygód i mrozu. Czy to prawda, pani Beato?
Tak, to prawda. Świat zimna jakby napędza mnie, moją głowę, <laughs> umysł.
Proszę opowiedzieć, jak to się zaczęło.
Tak, zaczęło się w pandemii, <laughs> słuchajcie.
Jakiś impuls w pandemii.
Tak, jest taki fajny klub, chociaż troszeczkę ostatnio gdzieś każdy już jednak tą swoją drogę obrał i chyba mniejsza potrzeba jest jakby tej integracji, ale w pandemii była ogromna i
Pamiętam, że pani mi opowiadała, że się czuła się pani bardzo samotnie jakby, tak? Tak.
tak, ale przez pandemię przeszłam bardzo bezobjawowo, wręcz imprezowo, <laughs> właśnie <laughs> mocno strojnie, mocno tak, mieliśmy taką jedną fajną miejscówkę <laughs> i tam się spotykaliśmy, robiliśmy wręcz naprawdę imprezy przebierane.
O.
Ja się tak nigdy nie wybawiłam jak w czasie pandemii. Wtedy była taka też u mnie potrzeba jakby jeszcze cały czas udowadniania czegoś sobie.
Mhm.
I też się zaczęło wtedy tak morsowanie moje. Jako firma mogłam pojechać nad Polskie Morze w sensie takim mocno właśnie biznesowym, bo wtedy były hotele pozamykane, ale dla przedsiębiorców były te jakby takie korzyści i te możliwości.
O.
I pojechałam tam właśnie z córką i z przyjaciółką i jej córką. A wcześniej odbyłam takie szkolenie online'owe, właśnie Mastermind Intensive, które miałyśmy jechać do Warszawy bodajże, ale okazało się, że no, pozamykane są wszystkie instytucje i to szkolenie miałyśmy online'owe właśnie z takim właśnie naszym takim tutaj klubem biznesu i pomiędzy tym szkoleniem, pomiędzy przełamywaniem barier i różnym ćwiczeniem, wiecie, z drewnem i tak dalej, to też to było retrospekcja metody Wima Hofa i wywiad z nim i tak się zaczęło właśnie.
Jak morsować?
Poznałam metodę Wima Hofa, jest to też mocny człowiek,
Co to za metoda?
to jest metoda oddychania takiego specyficznego.
W zimnie w wodzie?
Tak, on jest w ogóle Holendrem, ale ma dom w Karkonoszach i mocno działa w Przesiece. Właśnie tam w Mekce morsów polskich, przy wodospadzie w Podgórnej.
Ale to morsowanie w Bałtyku to chyba nic w porównaniu z tym, jak pani morsuje teraz.
Ale
Prawda? W Norwegii Północnej.
no wtedy na ten pierwszy raz dla mnie to już był Mount Everest, prawda? I wtedy nawet moja córka, bo mam bardzo charakterną córkę, wtedy jeszcze, no teraz 11-letnią, no to było ze 4 lata temu.
W Bałtyku.
Ja jakby pamięciowo nie jestem do dat i nie przywiązuję do tego żadnej wagi tak naprawdę. Może dlatego nie staram się ich zapamiętywać i nie jestem szczegółowa też. Ale pamiętam, że wtedy córka też moja weszła do wody, no i po tej metodzie Wima Hofa tutaj gro dziewczyn zaczęło morsować w jakiejś takiej niecce, takiej, wiecie, rzeczce, coś, a my byliśmy nad morzem i był mocny, silny wiatr i tam zobaczyłyśmy pojedynczych ludzi, jakiś tam pan wszedł, później wsiadł na rower i ja mówię, Edytko, mówię, no słuchaj, tu dziewczyny w Głogowie wchodzą do jakiejś takiej rzeczki, a my mamy Bałtyk przed sobą, nie wejdziemy. I do tej pory, słuchajcie, pamiętam, bo ja weszłam raz, codziennie zaczęłam wchodzić. Były przepiękne zachody słońca nad tym Bałtykiem. Edytka się jednak nie posunęła aż do tego, żeby codziennie. Ja się już tak wtedy, pamiętam, tym zachłysnęłam. Wtedy w ogóle bez żadnej kompletnie wiedzy zaczęłam to robić, bo gdzieś tam zaczęłam biegać po tej plaży, później weszłam na chwilę, wyszłam. Kompletnie intuicyjnie to robiłam. I pamiętam jednego dnia, jak poszłam i był zachód i mam gdzieś to zdjęcie i to mam w głowie ten obraz. Tam były jeszcze jakieś łabędzie się pojawiły. Jestem strasznym wrażliwcem i ja już widzę ten obraz, to niebo, słuchajcie, się zaczęło robić takie różowe, to ten nasz Bałtyk, jak nie nasz Bałtyk, taki przybrał kolor i też weszłam, tak, i też weszłam właśnie do tego Bałtyku i tak się zaczęło i zaczęłam szukać w internecie jakby sprawdzonych informacji, bo nie robię tak, że jak widzę jakieś zdjęcia, jak robi jakiś każdy mors, ja jakby wolę to poprzeć nauką albo osobą jakby w tym wykształconą i natknęłam się na Waleriana Romanowskiego.
Aż mi dech zaparło, aż mi dech zaparło. Tak się zaczęło.
Wtedy sobie prowadziłam taki zeszyt marzeń i w tym zeszycie w którymś momencie zapisałam sobie, że chciałabym zamorsować z Walerianem Romanowskim przy boku Waleriana plus w Przesiece, tak jakoś właśnie ten wodospad. On wtedy dla mnie był taki nieosiągalny. Dla mnie to było, tam jest zimno, ale w ogóle, że do Karkonoszy, ja tak trochę byłam taka zastana w tym Głogowie, właśnie ta firma i pojawił się wtedy i Walerian i wtedy była przygoda też życia, ponieważ ja z Walerianem Romanowskim wpadłam do wodospadu w sukni ślubnej, bo już wtedy pojawiły się u mnie pomysły na ekstremalne bardziej zdjęcia w moich kostiumach, W każdym nowym miejscu, w którym się pojawię, chcę zrobić sesję, żeby móc później to wykorzystać gdzieś w mediach, żeby to nie było takie na wieszaku, bo tak zaczynałam, że wieszałam te stroje gdziekolwiek, żeby tam wrzucić, cokolwiek pokazać.
Bo tam zimno, to już jest taki... O! No właśnie, są piękne sesje zdjęciowe. I pani się stała modelką taką w ekstremalnych sytuacjach.
Tak,
Bo ja oglądałam zdjęcia z Norwegii, w śniegu, w mrozie.
50-letnia.
To coś niesamowitego. To naprawdę trzeba być odważnym i trzeba nie bać się zimna i śniegu, żeby się w taką suknię ubrać jak pani.
Tak. To prawda, to prawda. To nie jest takie oczywiste, że wchodzimy. Natomiast w tym takim flow, co się pojawia, zwłaszcza z Mary Icebreaker, ponieważ bardzo się polubiłyśmy z Marysią, bardzo rezonujemy ze sobą.
No właśnie, powiedzmy, kto to jest, bo to jest pani przyjaciółka, niesamowita osoba.
Mary, zgadza się.
Mary Icebreaker to jest jej pseudonim, a to jest w rzeczywistości Polka Maria Bodaj, prawda? Która jest rekordzistką Guinnessa w przebywaniu w lodowej skrzyni. Przebywała tam 3,5 godziny.
Dokładnie. Marysia jako druga Polka, ponieważ Katarzyna Jakubowska jest pierwszą Polką, która ten rekord ustanowiła i ustanowiła w ogóle tą kategorię kobiecą. Marysia podejmowała 3 próby. Na pierwszej próbie byłam, było to 11 listopada rok temu. Byłam z córką, Wercia też weszła wtedy do lodowatej wody w Krakowie, na ulicy Fabrycznej.
Ale gdzie to było? Gdzie to było?
Marysia pracuje w firmie deweloperskiej i jej szef pozwolił, tak udostępnił jej przepiękny plac, więc to było bardzo mocno też.
A niech pani powie, kiedy pani zaczęła wyjeżdżać do Norwegii, do tego prawdziwego zimna, mrozu, śniegu. Bo to mnie właśnie fascynuje.
Tak, mój rok przełomowy to jest rok 2024 i teraz przeszłam przez wszystkie pory roku w Norwegii, co jest fascynujące, bo każda była inna, każda w innej barwie, w innych okolicznościach, z innymi ludźmi. O, już sobie przypomniałam. Przełomowy był pierwszy rok, 2024 styczeń. Też trudno zaczynający się, bo na dzień przed moimi urodzinami złamałam obojczyk właśnie przed tą podróżą do Norwegii, ponieważ wprowadzałam mężczyznę do Bałtyku. Pan się potknął i mnie pociągnął i 21 bodajże złamałam obojczyk stycznia, 22 miałam urodziny, a 2 dni później poleciałam do Norwegii z tym złamanym obojczykiem.
Ze złamanym obojczykiem.
Powiedziałam, że nie podaruję. Rodzina już <laughs> zaciskała ręce, zacierała, że o, mama nie pojedzie, bo myśmy razem tam na ferie pojechali po to, żebym miała wylot bliżej, prawda?
To są takie ekstremalne wyjazdy do zimnego kraju, prawda? I co tam pani robi? Z kim?
Tak, i pojechałam tam z ekipą Rock Balancing Ice akurat. Marysia też była wtedy ze mną i wtedy zaczęła się nasza przyjaźń, ponieważ była niezwykle empatyczna w stosunku do mnie, ponieważ ja wymagałam i wiązania butów i wszystkiego po prostu. Ten obojczyk był na dwa dni przed złamany. Tak.
Mimo wszystko moczyłam nogi w zimnym.
Dała pani sobie radę.
Tak, zrobiłam sesję, zrobiłam wtedy pierwszą sesję pod zorzą polarną, ponieważ jest...
Sesję zdjęciową w pani sukniach, powiedzmy sobie.
Tak, w mojej sukni dokładnie, tak, w świetlistej sukni, w jednej sukni wtedy, tak, no nie było jakby możliwości przebierania się ze względu na ten złamany obojczyk.
W jednej sukni.
I tam zaprzyjaźnił się z Marysią.
Ile było stopni
<clears throat> Ile było stopni?
mrozu?
No, było zimno, ponieważ było wszystko tak, ja musiałam bardzo uważać, było ślisko na posesjach i no było poniżej zera na pewno. Ale ja też nigdy nie w butach, złamany obojczyk nie pozwolił.
I pani w tej sukni? Na boso? A, rozumiem.
<laughs> Ale inne były oczywiście na boso i były w górach na boso.
Ale ostatnia na boso. <laughs> Były na boso.
Tak. Po czym Marysia kupiła kolejny bilet na tą wyspę. Wyspa po prostu Rebenesoja. To był pierwszy, to nie był mój pierwszy pobyt w Norwegii, bo jeszcze rok wcześniej byłam w okolicach już Oslo, a tutaj jest północna Norwegia, która zawładnęła moim sercem właśnie. I Marysia kupiła bilet na kwiecień, po czym jak się dowiedziałam, to ja też kupiłam, no i tam już się zadziało, tam już była sesja tak na plażach, była sesja podczas karmienia reniferów. Ja mam prawdziwy, autentyczny bunad, to jest norweski strój narodowy, mam w swojej kolekcji i właśnie w tym bunadzie karmiłyśmy renifery. To był kwiecień. Następny mój wyjazd do Norwegii na tą samą wyspę Rebenesoja, to są takie norweskie Malediwy, uważam, ponieważ tam jest piaseczek na plaży, woda jest turkusowa, plaża za plażą. Wyspa ma około 80 tubylców, więc po prostu tam ciszą się oddycha i tak, ja najbardziej dlatego Norwegia, ponieważ zwiedziłam parę krajów na przełomie ostatnich lat, natomiast tam nawet latem nie ma przepychu, po prostu jest ta przestrzeń, jest, można oddychać, tak, jest prawdziwy reset i
Od ludzie. Można się zresetować. Ale teraz pani wyjeżdża 29 grudnia, właśnie tam. I będzie się tam pani, co tam pani będzie w ogóle robiła? Proszę opowiedzieć.
tak. Tutaj już będzie troszeczkę inny wymiar tej podróży. 29 grudnia, tak, zbieramy zazwyczaj na nasz wyjazd, zbieramy ekipę fajnych ludzi, ponieważ tak, z Polski, ponieważ chcemy im właśnie pokazać to piękno tego kraju i aby oni poczuli z nami tą energię Bo kiedy się patrzy w niebo i jest zorza polarna, którą doświadczyłam w tym roku w lutym najpiękniejszą na Senii.
Z Polski.
To nie jest oczywiste, że za każdym razem jak się poleci, to ona będzie, zwłaszcza na krótkich wyjazdach. No ten będzie sześcionoclegowy, więc nie jest wcale taki krótki, ale zdarzały się 3-4 dniowe i nie ma gwarancji, że ta zorza będzie, ale najpiękniejszą widziałam właśnie w lutym
Proszę opowiedzieć, gdzie będzie można śledzić te pani przygody właśnie arktyczne?
na mediach społecznościowych, na Beata Strzeszyńska, czasem też wrzucam na Art Collect, albo na Instagramie też mam konto, też Beata Strzeszyńska.
Pani Beata Strzeszyńska.
I teraz mamy w planach właśnie 29 grudnia wyruszamy do Gdańska, stamtąd lecimy. Mamy już tam wynajęty dom z widokiem na fiord, z którego nie trzeba się ruszać na polowanie zorzy, ponieważ tam są idealne warunki. Jest ciemno, nie ma świateł, więc światła północy z nieba <laughs> rozświetlą nam.
Na pewno będzie zimno, prawda?
Będzie zimno, będzie.
A pani tam ma plany wielkie, nie tylko morsowanie chyba, ale też biegi. O.
Mamy ekipę ludzi biegających, tak, i jest pan z Głogowa, który zapisał się na 21 kilometrów, maraton ma 42. Żona pana z Głogowa zapisała się na 5 kilometrów, ja też, bo co najwyżej przejdziemy marszem.
Mhm.
Naprawdę nie jestem przygotowana na bieg, natomiast widzę w tym nowe możliwości, aczkolwiek ja biegowa za bardzo nie jestem, bo
A co to pani daje tak psychicznie, mentalnie? Proszę powiedzieć.
Te podróże jakby dają mi zauważyć w codzienności wymiar takich, że każdą rzeczą możemy się cieszyć.
Mhm.
Ja wiem, że łatwo jest powiedzieć, że ja wyjeżdżam i tym się napędzam. Owszem, zaczynam zauważać w chwili obecnej radość z tego na przykład, że tu teraz jestem z panią, tak? I to jest ta chwila, którą ja w niej jestem, a nie wychodzę za bardzo aż w przyszłość.
Mhm. Dla mnie to też jest radość. Naprawdę.
Natomiast dostrzeganie piękna w danej chwili, drobnych rzeczy, mimo stresu, że ja tutaj mam się pojawić dzisiaj, przychodzi ten spokój w pewnym momencie, radość z bycia i może wyjście nawet tak, no oczywiście wyjście z tej strefy komfortu, bo pewnie ja nie jestem łowczynią.
Może mnie pani kiedyś zabierze ze sobą.
No jak najbardziej, zapraszamy. Mamy jakby z Marysią też mamy taki dar przyciągania właśnie wspaniałych ludzi na te podróże.
Może się odważę.
Jeden z tych cudownych ludzi był Piotr Śliwiński. Piotr Śliwiński jest osobą, która mieszka w jurcie Na Uniwersytecie Krakowskim.
O.
Dla niego, słuchajcie, Mount Everest to jest prawdziwy Mount Everest, bo dla mnie na przykład ubranie sukienki przed Seglą jest to ikoniczna góra na Seni. To już jest Mount Everest, tak, tam jest bardzo zimno, tam trzeba po prostu, można wejść w shortach, bo tak robią i pewnie Maryśka wejdzie, Mary Icebreaker, ale ja nie wejdę w sukience, znaczy ja wejdę ubrana w sukience ze względów bezpieczeństwa, ponieważ tam się idzie około 2 godziny, bo tam jest śnieg, nie?
A tam jest minus, minus, minus 10, 20. A pani w sukience.
Latem można wejść szybciej. Ja tam wchodziłam na tą górę 3 razy już. Od strony właśnie Hesten, ponieważ na samą Seglę zimą chyba jest bardziej niebezpiecznie, a od strony Hesten widzimy jakby tą Seglę w całej okazałości. Jest to bardzo taka góra instagramowa i fotograficzna. I jeśli ja mam tam się rozebrać w sukience, bo mam już tam w 3 porach roku, latem, jesienią, tak dokładnie, to ja nie mogę wejść tam rozebrana, bo ja się już tam po prostu no, wyziębię za bardzo i wolę wejść w tej sukience pod sukienkę mieć pod ciepłym ubraniem odpowiednim i
Taka sesja w sukience. No. Gołe plecy, gołe ramiona. Mhm. Ja rozumiem. Wychłodzi się pani. Mhm. Ile taka sesja trwa, jak pani rozbiera się i występuje w sukni?
no ja już się robię coraz bardziej wymagająca, nie no dłużej, nawet do 15.
5 minut, minutę. Dłużej.
Ja też już stawiam na jakość i nie chcę, żeby to było takie po prostu zrobione i ten tylko no coraz bardziej z wiekiem mam apetyt na coraz lepszą jakość.
Do 15 minut w takim zimnie prawie. Proszę powiedzieć, te suknie.
Kupiłam aparat fotograficzny.
O, te suknie, to są pani suknie, prawda? Takie balowe suknie. To są...
Tak, to nie jest tylko sukienka, jakby to jest historia, którą opowiadam.
Mhm. Mhm.
Połączenie, tak, tego zimnego klimatu. Znaczy zabieram je wszędzie, w ciepłe też, natomiast najbardziej mnie napędza ta siła, żeby pokazać kobiecość, że w kobiecie jest siła fizyczna, ale mentalna szczególnie i że możemy więcej niż nam się wydaje.
A na koniec chciałam zapytać właśnie, w związku z tym, że możemy więcej niż nam się wydaje, bo ja wyczytałam właśnie o tej Marii Bodaj, piszę o niej, pani przyjaciółce, że to, co ona robi, to jest taki kobiecy manifest, bo ona pokazuje, że nie istnieją granice, ani wiekowe, ani życiowe, bo ona ma 41 lat i ma trójkę dzieci, więc ma na pewno dużo obowiązków, a mimo tego realizuje taką swoją pasję. Czy to tak jest właśnie, że ona pokazuje, że nie istnieją te granice wiekowo-życiowe i pani też to pokazuje swoim życiem, swoim postępowaniem?
Tak, tylko dla każdego, tak, Marysia robi to bardzo ekstremalnie. <clears throat> Ja na przykład nie mam takiej potrzeby. Dla mnie wejście pod ceglę, czy właśnie Naprawdę te sesje pod zorzą polarną to też nie są łatwe, bo tam jest naprawdę zimno. Tam w kurtce ludzie tupią, a zrobienie zdjęcia w tej sukience jeszcze pod zorzą, no to też wymaga odpowiednich warunków, ponieważ jest ciemno i chcemy też jakby wyłuskać najlepszy efekt. Więc dla Marysi dzisiaj jest kolejne wyzwanie. Marysia sobie kolejne wyzwanie objęła i będzie biła ten rekord pod wodą.
A ona tam będzie nurkowała.
Pod wodą. Dzisiaj będzie biła rekord pod wodą.
Dzisiaj mamy piątek, tak?
Ustanawiała rekord, ponieważ jeszcze chyba nie ma kategorii w ogóle kobiecej, więc ona jako pierwsza Polka.
Mhm. Mhm.
W tym lodzie jako druga Polka pobiła rekord w trzecim podejściu 3 godziny 33 minuty i 33 sekundy. Tak, Marysia dla mnie jest dzida, a ja jestem piórko.
No właśnie. A co by piórko chciało przekazać innym na koniec?
Co by piórko chciało przekazać innym, że te podróże zmieniają mnie, tak? Że pomimo wieku możemy marzyć, spełniać te marzenia, że każdy ma swój punkt właśnie, do którego dąży. Najważniejszy jest pierwszy krok, podjęcie, decyzja, tak?
Tak.
Przychodzi pomysł, decyzja i krok.
Tak.
I nie...
Ale się rozmarzyłam przy pani. Dziękujemy bardzo za rozmowę, za wizytę w naszym studiu.
Dziękuję. Ja nie powiedziałam wszystkiego. Chciałam wam tutaj <laughs> powiedzieć jeszcze o cudownej zorzy polarnej, bo zachwycamy się też, jak mamy tutaj jakieś alerty zorzowe w Polsce, słuchajcie, tak?
To jak pani wróci?
Ja nawet jak wrócę, dobra, słuchajcie,
Jak pani wróci? Kiedy pani wraca?
4 będę do dyspozycji po 5 stycznia.
Zapraszamy. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Ojej. Dziękuję uprzejmie.